Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Kochani telewidzowie, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus podkreśla wagę czuwania, bycia osobą, która nieustannie jest pilna, nieleniwa, nieociągająca się w duchowej formacji. Gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Gdybyś wiedział, kiedy staniesz przed Bogiem, jak bardzo byś tego czasu pilnował. Gdybyś wiedział, w którym momencie, w jakich okolicznościach przyjdzie ci rozliczyć się przed dobrym Bogiem z całości swej działalności na tej ziemi, to zabezpieczyłbyś na wszelkie możliwe sposoby ten moment. Przygotowałbyś się. Stąd szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Czy jesteś osobą uważną na formację duchową? Czy interesujesz się żywo dobrym Bogiem, by się Jemu przypodobać, by sprzątać duchową świątynię z bałaganu, z brudu grzechu? Czy pewna część Twojej uwagi nieustannie poświęcona jest temu, co Boże? W Twoich myślach, słowach, czynach, w pracy, w relacjach. Czy masz świadomość, że z tego wszystkiego przyjdzie nam się rozliczyć i że trzeba żyć dobrze, po Bożemu? Nigdy byśmy nie pozwolili złodziejowi wkraść się do naszych domów. Gdybyśmy mieli świadomość, że o tej i o tej godzinie on przyjdzie. My tego nie wiemy, kiedy przyjdzie nam rozliczyć się z całości naszego życia. Zatem bądźmy ostrożni, czuwający.
Kochani, te tematy dotyczące czuwania, ostrożności są niezwykle ważne. One nam uświadamiają pewien styl, format, jaki powinno przyjąć nasze życie, że część naszego serca nieustannie winna być dedykowana pewnego rodzaju byciu, że mam być ostrożny, uważny, bo Bóg wszystko widzi, bo kocham Boga, bo będę kiedyś z tego wszystkiego zdawał relację, zdawał raport, że rozliczę się do spodu z mego życia przed miłosierdziem i sprawiedliwością Bożą. Do zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.